Cześć, witam wszystkich na moim kanale z nową nazwą Krypto FARMER. No i może wiecie lub też nie wiecie, poprzedni kanał został usunięty przez YouTube'a za ostrzeżenia na kanale. Uzbierało się ich tyle, że po prostu kanał poszedł w niepamięć. Więc chcąc nie chcąc, żeby przywrócić sobie jakiś tam jeszcze kanał, zrobić nowy, no to po prostu byłem zmuszony do tego, żeby stworzyć nowe konto, nową nazwę kanału, więc to się będzie troszeczkę teraz inaczej nazywało. No ale zanim przejdę tutaj do opisu stronki, którą dzisiaj dla Was mam, Simple Beats, to standardowo zapraszam na Discorda, który cały czas funkcjonuje. Link do tej strony również macie w opisie filmu. No i co, o co tutaj chodzi w tej stronce? Mamy do dyspozycji poziomy. Jak widzimy, za każde zadanie na tej stronie dostajemy punkty doświadczenia. Te punkty doświadczenia od razu zdobywamy dzięki nim poziom. No i za ten poziom możemy zauważyć, że dostajemy również energię i dominans, i te dwa paski służą tutaj do gierki wewnętrznej na tej stronie w miningu, za którą otrzymujemy tam nagrody, ale do tego też przejdę. No i co, głównymi tokenami, jakie tu pozyskujemy na stronie za wszystkie zadanka na tej stronie właśnie, to są takie zielone tokeniki. Te tokeny służą tutaj do kupowania koparek na stronie, ale też do tego przejdę. No i po zakupie tych koparek otrzymujemy pomarańczowe tokeny, złote, pomarańczowe, bound tokeny. No i one już tutaj służą nam do wypłaty. Z tej strony w przypadku Bitcoina jest to 50 tysięcy tych bound tokenów, co daje nam około 5 dolarów. No i mamy jeszcze S-coina, który jest nagrodą tutaj z tej gierki właśnie w miningu. No i co, jak widzicie, tutaj mamy statystyki. Ja na przykład w tym tygodniu zdobyłem sobie 129 tokenów. Tutaj mamy koparki, które ja mam akurat kupione na stronie. Tutaj zaraz do nich też przejdę, bo te koparki właśnie zapewniają nam tutaj pasywny dochód. Koparki te tutaj widzimy dają mi na przykład 801 tych bound tokenów dziennie. W szczycie tutaj, jak siedziałem na tej stronce bodajże miałem około 150 lub 160 koparek, więc tych bound tokenów tutaj dostawałem ponad 1600 chyba i w sumie wypłaty z tej strony mogłem sobie zlecać co 2 tygodnie. Teraz mam tego troszkę mniej, no ale siedzę sobie też na innych stronkach i po prostu jakoś to staram się równoważyć, żeby na każdej stronce jakiś tam czas lekki spędzić. No i mamy tu jeszcze S-coiny, które tutaj mamy za właśnie zagranie w tą grę w miningu, ale po kolei może przejdę, na czym tutaj te tokeny pozyskiwać. Mamy standardowo offerwalle, tutaj wypełniamy różne ankiety, różne oferty, no i tak szczerze mówiąc tutaj te zadanka są najbardziej opłacalne, że rzeczywiście z tych zadań, z tych ankiet mamy tych tokenów najwięcej. Ja pamiętam, że właśnie siedziałem na tych dwóch pierwszych chyba panelach badawczych, no i dziennie po kilka tysięcy tych tych zielonych tokenów sobie zdobywałem i kupowałem te koparki. Więc no to jest naprawdę najlepszy chyba sposób na stronce, żeby te oferty sobie tutaj robić. Nie będę mówił, jak się tutaj te oferty robi, bo to jest banalnie proste, wchodzi się w jakiś panel badawczy po prostu i tak jak widzimy, mamy czas potrzebny do wykonania jakiegoś zadanka, ilość tokenów, jakie nam za to zadanko przysługuje, no i tak to tutaj wygląda, więc nie ma się co rozpisywać, nie rozpisywać, tylko rozpowiadać na ten temat. Mamy zwykły faucet, kranik co 30 minut, wypełniamy prostą kapczę, no i co 30 minut możemy sobie, tutaj mi się otworzyło drugie okienko, niekiedy tak się dzieje, no i tutaj po prostu co 30 minut też możemy sobie te tokeny odbierać. Ja dostałem teraz 9 i 10 punktów doświadczenia na przykład, z tego co możecie zauważyć. Mamy zakładkę Earn, mamy tutaj reklamy. Za oglądanie tych reklam też dostajemy za 12 sekund na przykład te zielone tokeny. Mamy shortlinki, za które tutaj też wizytę na tą stronie otrzymuje się jakieś tam też tokeny, ale ta opcja ostatnio stała się bardzo, bardzo mało opłacalna, więc ja raczej tego nie używam, bo po prostu zajmuje to dużo czasu, a nie jest to wartościowe po prostu i tyle. Mamy różne challenge w ciągu dnia, no wykonać ileś tam tych shortlinków, jakieś zadanka i za to też mamy jakieś tam te tokeny zielone. Też dość standardowe, jakieś tam misje za to są, więc no tutaj też nie ma się co za bardzo rozwodzić na ten temat. Achievementy, czyli jakieś tam osiągnięcia za wbicie jakiegoś tam poziomu na przykład. U mnie był wbity poziom 450 jakoś niedawno, więc tutaj widzicie, mam do sklejmowania 100 tych tokenów, więc sobie claimuję. Odświeżymy sobie stronkę. No i co, jak widzicie, no 100 tokenów zostało dodanych do mojego konta, więc tak to tutaj wygląda. No i dobra, nie przedłużając za bardzo, te takie mniej ważne opcje na stronie mamy za sobą. Mamy opcję hardware, czyli koparki. No i tutaj właśnie możemy te koparki sobie kupować. Tak jak widzicie, najtańsze są za 600 tokenów, 720, 720 i najdroższa 800 tokenów, która po 120 dniach daje nam 35% zysku, czyli 1000 z 800 tokenów robi się 1100 prawie. No i te tokeny, które nam generują te koparki, to są już właśnie do wypłaty, więc z własnego doświadczenia wiem, że najbardziej opłaca się właśnie kupować tą kopareczkę tutaj. Ona jest najbardziej opłacalna, więc jak już będziecie mieli tutaj tych tokenów na tyle, no to dozbierajcie sobie po prostu do tych 800 i dopiero tutaj kupujcie sobie te koparki.
Bo ja zawsze kupuję te po jednej dziennie czy po dwie dziennie, jak tam uda się jak coś zrobić, jakieś zadanko, no to te koparki sobie dokupuję, które mi później właśnie generują fajny pasywny zarobek, że w sumie tydzień czy dwa nie muszę wchodzić na stronę, a te koparki sobie tutaj działają i mi naliczenia tutaj z tej stronki wpadają, więc spoko to jest właśnie opcja z pasywnym zarobkiem tutaj. I oczywiście zaznaczam, że na kanale tym nie ma żadnych porad inwestycyjnych, ja nie jestem żadnym doradcą finansowym, więc jeżeli chcecie gdzieś coś robić, no to musicie robić własny research i po prostu sprawdzać różne stronki, a nie sugerować się tym, co ja tutaj robię, bo ja to robię według własnego planu i robię to sobie sam dla siebie. Wy nie musicie tego naśladować. I tyle. Taka wiadomość jeszcze dla niektórych, żeby później nie było problemów znowu z kanałem. Dobra, mamy kolejną opcję mining. No i co? Mamy tutaj opcję 3 razy dziennie możemy brać udział w kopaniu kryptowalut. Oczywiście to nie obciąża w żaden sposób komputera, po prostu to jest taka mini gierka na stronce. I zaraz Wam pokażę, o co tutaj chodzi. Join block, czyli wchodzimy sobie tutaj do tej gierki, robimy znowu szybką kapczę. No i co, jesteśmy właśnie w gierce. I co, na przykład mamy ogólną moc, jacy użytkownicy tutaj udało się nam uzbierać. Moja moc to jest prawie 200 MH na sekundę. Total minerów, czyli osób, którzy biorą udział w konkursie akurat to jest 1000, w tej zabawie 1400 osób ponad. No i tutaj na przykład macie naliczenia moje w S-coinie, przepraszam. Im większa moc, no to większe tutaj te nagrody w S-coinie posiadam. No i widzicie, mamy tutaj zielone i właśnie te punkty energii, które tutaj mamy z tego poziomu. Im mamy większy poziom i tych punktów mamy dodane tutaj w tą naszą moc, no to po prostu więcej tego kopiemy. Tak jak widzicie, ja mam 70 energii, no to sobie na przykład kliknę 2-3 razy. Za to mi się też poziom nabija, tak jak widzicie miałem tam chyba 400 czy 500 poziomów do następnego poziomu, expa do następnego poziomu, teraz mam 270. I tak samo mamy tutaj z tą dominacją, tutaj dominance, tylko że akurat jak tutaj bawimy się tą dominacją, no to punktów doświadczenia nie dostajemy. Punkty doświadczenia mamy tylko za energię. Za, no tak dobrze mówię, za energię. I tak się tutaj właśnie bawimy. Za każdy poziom dostajemy 8 punktów statystyk, które sobie tutaj w statystykach możemy dopisywać. Tak jak widzicie, ja mam 1400 punktów wsadzone w energii. Tutaj mam ponad 2250 akurat w w tą nazwę, która jest odpowiedzialna za kopanie tej konkretnej kryptowaluty, bo to jest Bitcoin, to jest chyba Ethereum i to jest od Litecoina, a tutaj mam luck, czyli po prostu szczęście na zwiększenie tam tej mojej mocy podwójne, że przypuśćmy walnę za 100, no to to jest odpowiedzialne za to, że mogę walnąć 200, na przykład razy 2, więc ja sobie tutaj wsadziłem 50 punkcików i więcej tutaj nie wsadzam, a większość ładuję sobie właśnie tutaj w tą moc od Bitcoina i energię sobie tam coś też dokładam, więc tak to tutaj wygląda. I co, mamy mining log, czyli po prostu mamy tutaj te nagrody w S-Coinie przysługujące nam za udział w tej zabawie. Tak jak przypuśćmy, ja z puli mam 0,02%. No i sobie na przykład kliknę, no i widzicie, tu S-Coin został dodany do mojego konta. Ja tego mam tu bardzo, bardzo dużo, więc sobie mogę teraz to poklikać, bo sobie w tej zabawie akurat biorę udział dość, w sumie można powiedzieć, że codziennie sobie tu klikam i tego S-Coina zbieram. No widzicie, no ja tu mogę klikać naprawdę dość sporo. I teraz tak, mamy tutaj też exchange i te S-Coiny służą nam do tego, żeby sobie zamieniać je po prostu na bound tokeny. Czyli po prostu udział w tej zabawie daje nam też możliwość pozyskania bound tokenów, a te bound tokeny, tak jak wspomniałem wcześniej, są pod wypłatę, więc ja zawsze jak sobie to troszkę tych S-coinów tu uzbieram, to sobie to od razu konwertuję na te bound tokeny, no i później sobie wypłacam. Także to jest fajna opcja. Też sobie z niej możecie skorzystać, jak się bawicie tutaj w tej gierce. Mamy inventory, czyli przedmioty, bo przedmioty tutaj za każde wykonane zadanie na stronie macie możliwość wydropienia po prostu jakichś przedmiotów, które dają Wam na przykład odnowienie 50 punktów energii, 100 na przykład punktów dominance, no i tak dalej, i tak dalej. Mamy chipy, które nam dodają punkty tutaj w tej gierce, także no ja tak widzicie, tych przedmiotów mam tu bardzo, bardzo dużo. Mamy market i te przedmioty można sobie tutaj posprzedawać. Tak jak widzicie mamy, to jest akurat moje, jakieś tu transakcje dokonywane na tym markecie, że po prostu sobie te przedmioty tutaj sprzedaję i z tego też mogę mieć te tokeny, za które mogę sobie później kupić kopareczki. Także spoko sprawa, też się można tym markecikiem na stronie zainteresować, bo to jest jakieś dodatkowe też źródło pozyskiwania tych zielonych tokenów. No transakcje, no to mam wszystkie tutaj zadania, które robię na stronie, mam w transakcjach. Mamy withdraw, czyli zakładkę do wypłat, ja Wam pokażę.
No bo mówiłem, że to jest stronka chyba, z której najwięcej razy wypłaciłem ogólnie i najwięcej wypłaciłem. Bo jak widzicie, mam tu 5 dolarków, ponad tu 5, tu 5, tu dolarek, tu dolarek, tu dolarek, ponad, tu 3 dolarki, tu 5, tu 5, tu 3, tu 1. No i można powiedzieć, że z tej stronki naprawdę dość sporo już sobie tych kryptowalut pozyskałem. Także na pewno jest wypłacalna, można sobie ją elegancko używać. Także jak ktoś chce, to może skorzystać z linku w opisie i może się tu na tej stronce bawić. Jak ktoś jeszcze chce się bardziej wgłębić w tą stronkę, jak to tutaj działa, no ale ja wam sobie to wszystko powiedziałem po kolei, rozpisałem co i jak. Item, no short linki macie tutaj, widzicie, szansę do pozyskania tych przedmiotów z różnych zadań. Także no procentowo to wygląda dość fajnie. Exchange też macie te S-coiny zamieniane na bound tokeny. No i zakładkę withdraw. Macie też tu, możecie sobie tą stronkę polecać i brać udział tutaj w konkursie na poleconych. Bo jak widzicie, tutaj pula nagród w tych tokenów jest ponad milion, za pierwsze miejsce jest 500 tysięcy, więc no jak ktoś się bawi albo ma jakieś strony swoje, no to może sobie taką reklamkę tej stronki wrzucić i za to, że wasi poleceni są aktywni, to wy dostajecie jakieś tutaj nagrody. O ile oczywiście załapiecie się do tych miejsc premiowanych tymi nagrodami. No i co, no w sumie ode mnie to by było chyba tyle. Pierwszy filmik na nowym kanale. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, no ale po prostu muszę te materiały nadrobić z poprzedniego kanału, więc będą pojawiały się jakieś starsze stronki przeplatane z nowymi, których jeszcze na starym kanale nie było. No i co, tak jak mówiłem, link do strony macie w opisie filmu, link do Discorda macie również w opisie filmu, także zapraszam do dyskusji na Discorda. Jest tam miła atmosfera, także chętne osoby serdecznie zapraszam i do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!